Także Słowianie, jak wiemy z doniesień naukowych, jest na YouTube nagranie, przemowa naukowca, Polaka, gdzie wytypowali ewolucyjną drogę, ścieżkę ewolucyjną na bazie najnowszych takich, z tych najnowszych, bo może są jeszcze nowsze jakieś pomiary, ale z tych nowszych możliwości do osiągnięć naukowych czerpali z, z badania rozpoznania genów, to wyszło, że my, Słowianie, jesteśmy z Azji, gdzie zawędrowaliśmy praktycznie prawie że wszyscy z Afryki. Czyli pierw byliśmy z Afryki, poszliśmy w kierunku Azji, z Azji, okolic tam Chin i takie tam, to widać na YouTube, można zobaczyć ten tam bardziej bliżej wschód niż zachód. Żeby nie było, że zaraz zachód to był tam tylko bardziej właśnie Chiny, okolice takie tam, potem szliśmy w południowy zachód i trafiliśmy do słowiaństwa, do, Sło- do krainy Słowian, którą żeśmy założyli my, no nie, ale przodowie nasi, to i my w którychś naszych życiach wcześniejszych, jakkolwiek mieliśmy rolę, to żeby to nie wychodziło zbyt dziwnie i nie ma co się mamoleć i dawać mamić jakimś ludziom, co by nam rzekomo chcieli stwierdzić, że wiedzą, że potrafią nam określić, kim byliśmy w życiu poprzednim, bo jest to zupełnie niepotrzebne. Zupełnie niepotrzebne i potrafi niepotrzebnie odciągnąć, bo liczy się, że życie w takim razie poprzednim było zacne, dobre, że w rozsądzie Chrystusa Nazaretu zasłużyliśmy na to, żebyśmy mieli w tych czasach wyjątkowych teraz szczególnych, w dobie internetu, kiedy możemy się komunikować ze światem i starsi mogą się dogadać, stadnie osiedlowo. No liczę na te spotkania osiedlowe, że ruszy taki stand yoga. Wierzę, że na świecie mają ludzie, wdrażają coś takiego. Ja od siebie będę chciała dopiero w marcu, kiedy będzie już tak cieplej, że będzie już cieplej, e, wypromować. To może w kwietniu na początku albo pod koniec marca uda się takie spotkania zorganizować, że mam mieszkanie na Złotej Karczmie i tam mnie tak zainspirowało, bo tam mieszkałem, Księgę Życia pisałem. To generalnie to z Sopotu jeździłem z pracy, z prosty temat, słuchałem rozgłośni radiowej z różnych części świata, to też mi się tak udzielało pod kątem myślenia właśnie Księga Życia, tego wdrożeń takie, co się przydały prozdrowotnościowe i zaczyn obecności w Garczynie na obozach sportowych w szkole podstawowej, gdzie była flaga, sztandar, gdzie raz flagę buchnąłem, żeby mieć okup za to torbę cukierków, cuksów dostaliśmy, to i flagę oddaliśmy. To przydałaby się, bo już w Gdańsku jechałem kiedyś odwiedzić taką znajomą, kiedyś wtedy mała dziewczyna. To przechodziłem koło Gdańska. W Gdańsku jest takie osiedle, blisko, w centrum jest takie osiedle, gdzie mają sztandar taki z flagą. I to tak mnie zrobiłem zdjęcie w księgarze, jest zresztą chyba, nie jestem pewien do końca pewien, bo tyle się działo, ale raczej jest. To wziąłem No i to jest ta dokumentacja w Watykanie. Księga Życia to najważniejsze generalnie to się opiera na tym, że yy, owoc zakazany to ogień. To był, w sensie, że taki, żeby to, że nie, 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 nie dać zwodzić, że Kościół nie jest za naukowatością i nie dać Kościołowi być ofiarą w tym rozegraniu, że, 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 że no bo Kościół to polega też na tym, jak dziadkowie na młodszych, na następnych dokładnie generacjach, na naukowcach, na tym, że przyjdą, to pomogą, wspomogą umocnić się nas nawzajem wspólnie. I to się opierało na tym, że konopie to jest tym lekarstwem, tym światowym, te drzewo życia w Księdze Objawień. No i najważniejsze też to właśnie, żeby raportować w firmach, przykłady były, żeby raportować w firmach i że menedżerowie to muszą być ludzie faktycznie, którzy potrafią te raporty przyjmować i rozsądzać tak, żeby było zachowane chrześcijaństwo, czyli żeby było zachowane nie jakiś zithajowy czy komunistyczny obóz przymusowej pracy, czy jakieś niewolnictwo, tylko żeby to było uznanie pierw dla wartości stanowienia człowieczeństwa w rozsądzie przodkiem przodków, w rozsądzie nie jakiejś magii, czy jakichś iluzji, czy jakichś demonów, czy jakichś tam diablic, czy czarownic, czy jakichś czary-mary, nie wiadomo czego, tylko w rozsądzie swoich przodkiem przodków, że uwzględniając Jana Pawła drugiego, rozsąd najlepiej, to najwartościowe, bo wtedy wiadomo, że jest najpełniej. Bo to też się liczy, jak człowiek jak żył, to wtedy idzie móc przekazać coś yy, dobrzej, bądź mniej dobrzej, ale liczy się, żeby było dobrze, to lepiej od tych, co to dobrze życzyli, że światu życzyli, Jan Paweł drugi życzy światu, wiele zrobił dla świata, to jego rozsąd, choćby jakby był przemawiany na nagraniach yy, różnie dziwnie, ja polecam najbardziej, najchętniej, właśnie muszę sobie nagrać to w okresie jakoś ten na dyktafon, bo tego nie ma na nagraniach, przynajmniej nie znalazłem, bo z Empiku zakupiłem nagrania jego przemowy, a na internecie naj, naj, najprzyjemniejsza jego taka mowa, to się wydaje, jest właśnie Czeka was miłość. Przyjemnie mówiona, widać, słychać, że Jan Paweł drugi na tym nagraniu jest odpoczęty, jakby taki wyspany, najedzony, jakby przytulany, przytulony, pocieszony, taki nie jakiś zmęczony już właśnie tym, co to tam dużo miał pracy na tym wszystkim, to wiadomo, że miał akcent mowa, ale liczy się, że prawdziwa, a nie jakaś Iwo komputerowa. I to się liczy, a przyjemnie nam słuchać przyjemnie przemawiających, to polecam, czeka, czeka was droga, czy czeka was miłość, czy droga na miłość, czeka was droga, jakoś tak, to nagranie na YouTube. A wracając do drogi ewolucyjnej, że była ta droga ewolucyjna, to dowiedzione i nas doprowadziła nas ta droga do tego, ku temu, że możemy rządowych naszych wspomóc i wspomagać właśnie jak w firmach się nawzajem pomysłami, żeby nie było tak jak do tego doszło, że utrapiali, co ojcostwie szpiegowali, jakie wdrożenia, co by dało się wdrożyć, coś takiego, co właśnie przodkiniom przodkom najbardziej się podoba, czyli Takie metodyki, schematy, działania, realizacja, niby takie proste, niby oficjalne z czasem się może okazać, a takie na przykład w firmie nieobecne, a takie właśnie, żeby, że, że produktywność, lepsza aura jest taka aurolowatość, jest lepsza rest, restingu, takiego odpocznienia yy, swojego ducha, duszy, że nie jest yy, trapiona, że jest nie, nie jest niewolona, nie jest mobbingowana, że nie jest yy, besztana demonistyką czy pętaniem, tylko, yy, tylko że jest właśnie, że jest człowiek odpoczęty yy, duchowo. I wtedy się pracuje fajnie, przodkinie to wychwalają i ku temu na pewno jak się człowiek zamodli, to zaradzenia, wdrożenia potrafią przekazać, przedstawić. Na tym opiera się też Księga Życia, właśnie to przekazane jest, to Padre Francesco to zaakceptował, powiedział, że to ładny, wdroże, ładny, dobry ad do chrześcijaństwa, a ostatnio w środę dopowiedział nawet w niedzielę teraz też, że właśnie, że tak się dało wysłuchać na swój sposób, że summa summarum, że właśnie, że pochwala właśnie, że w firmach też mogą te wdrożenia, że powinni raportować właśnie, że powinny być właśnie firmy niesprzedane komuś gdzieś podstępem jakaś wiedźma czy co widuwa, co by właśnie zalukiwała szpiegowsko jakoś do firmy, co by dało się wdrożyć, potem by się chciało gadać z takimi, żeby firmę przejąć, że wdroży się lepiej. I to było naprawdę anty, anty tym, którzy nad tym pracowali, żeby jakaś firma, któraś z firm była w ogóle założona, funkcjonowała, to pasja, życie, powołanie, przyzwolenie stadne i w ogóle i na takim czymś chcieli żerować, na tych chrześcijań, żeby na gotowym. To w Banickim Królestwie, w, w ryneczku po pana Krzysztofa też y, doświadczałem tego minionego lata. To się tak wyczuwało, rozpoznawało, że którzy chcieli właśnie mnie utrapić demonistyką, wywalić, wyniszczyć, zniechęcić, szczególnie jak jest gotowy interes i chcieli ostać swoich. Pana Krzysztofa też pewnie chcieliby wyroić, bo on tam już tam dwa, trzy, trzy lata do emerytury, to by tam yy, na pewno chcieliby podchwalić mu jakoś jego, że libido, że, że będzie mu przyjemniej, że dobra kwota, że wygodniej, no i dobry interes, który mu naprawdę tam fajnie będzie rozkwitał sezonami, sezonowo. Yy, tym bardziej, że fajnie zauważył, że potencjał swój w kwiatach dodatkowo będzie na wiosnę jeszcze otwierał sklep, yy, znaczy w tym sklepie obok będzie namiot pełen kwiatów. Także cudownie, właśnie ja mu tam gratuluję, bardzo mądrze. Potem może z czasem, może z sokami wyruszy też, dodatkowo będzie mógł może na emeryturze, może wtedy już, ja mówiłem mu, żeby zatrudnił najlepiej jakiegoś pracownika poleconego od księdza, sumiennego jakiegoś, żeby go odciążył, a sam pracował, żeby tylko z, na zasadzie bycia rapo- informowanym o raportach, o raportach, przyjazd po pieniądze, dogląd krótki, tylko rozpoznanie tylko takie krótkie, czy jest w porządku właśnie, czy pracownicy czują się dobrze, czy jest w porządku, jak jakiś problem, to idzie się wygadać. Taka terapia krótka, żeby się czuli dobrze, że to jest najważniejsze też, żeby nie z ujmą dla chrześcijaństwa, czyli nie ujmą też dla klienta w niesprawiedliwy sposób, tylko żeby było to wszystko rozsądzone sprawiedliwie, bo też takie tam doświadczałem różne Doświadczenia i tak summa summarum, to tak się na tym księga też opiera. Część pierwsza, część druga będzie bogatsza. O rozpoznania i rozpoznaj wiele już przesłane w te rozdziały w świat. Do przyjaciół Jana Pawła drugiego, do Dalaj Lamy też, do Pana Francisco, do kościołów, do, do rządowych, do rozgłośni radiowych, do telewizji. A o czym chciałem dodać, że właśnie w Sejmie i Senacie mogliby, już to ponad trzy lata temu taki pomysł zaistniał, taka suma summarum, że właśnie ja stosowałem listek mięty, miałem problemy z oddychaniem w Polsce, czasem w zimę mi się zdarzało i stwierdziłem, bo przy otwartym oknie, co, co pracowałem wtedy w opiece medycznej, potem już nie, ale właśnie zainspirowałem, wtedy pracowałem w Lidlu akurat. Ale właśnie pomyślałem ten listek mięty, że właśnie, że wziąłbym sobie pod plasterkiem, przykleił, przykleiłem sobie na plaster, plasterkiem lidlowskim takim pod nos i w nocy, żeby oddychało mi się dużo lepiej, bo wtedy jak macie przyjemny zapach, taki ziołowy, yy, naturalny, nie sztuczny, tylko naturalny, to klatka piersiowa sama się otwiera, sama. To, że się nie dusi, to sama przyjemność zapachu powoduje to, że człowiek chętnie oddycha, chętnie oddycha, chętnie oddycha. Lepiej się relaksuje umysł, ukojewa wzrok, oczy, udziela się adamskość i ta adamskość mogłaby się udzielić właśnie, gdyby mieli takie ziółka doniczne mięty. Przecież mogą te listki, te, te zioła mięty yy, przynosić na przykład do Sejmu na każdym stoliku po jednym mięty takim i mogliby spokojnie to zaadoptować inteligentnie jakimiś przyrządami w rodzaju IKEA, yy, takimi zawieszanymi, czy opa- oparcie, żeby tylko wisiało co któreś ławka, że przyjemny zapach, wonienie i ta adamskość zachowana byłaby w nich, że te uchwalenia byłyby z uznaniem dla Adama i Ewy, bo na czym to się opiera? No, uznaniem adamskości w sobie. I wtedy to było bogatsze, pełniejsze takie, zacniejsze, czyli naturalniejsze, bogatsze. O ten naturalizm w formie wonienia mięty, a potem te mięty jak już podwiędłyby, to mogliby przecież spokojnie rozdawać do restauracji, tam mogą poszatkować, zrobić herbatę z tego, zaparzyć im herbatę, następne przynieść. To nie takie duże koszta przecież. No myślę, że na tym powinni na pewno mieć i, i, i odpowiednie oświetlenie mieć w Sejmie. Żadne LEDowe, białe, tylko LEDowe pomarańczowe, czyli ukojewające wzrok, czyli takie no na wzór słonecznego światła.
Nawet ściany powinni mieć, w mojej ocenie ściany powinni mieć zielone. Zielone. Jasne, takie jasne, delikatne zielone, czyli łaknące, taki kolor, na który naturalnie człowiek łaknie, łaknoli. Właśnie, czy nie mam zielonych, właśnie nie przyjrzałem, bo nie pamiętam, dawno nie widziałem. Nie żadne flagi duże polskie, bo to bez sensu, bo oni wiedzą, że w Polsce są. To jest takie bez sensu, tak jakby ktoś obcokrajowiec przyjechał i aha, jestem w Polsce. Flagi niepotrzebne tam takie duże, są na zewnątrz, są w innych miejscach. Bardziej jak patrzą na siebie i chcą się skupić na mówcy, to powinno być właśnie tam drewna, te atrybuty drewniane, to ładnie to wygląda, dla, dla oczu to jest przyjemne. To tak jest ewolucyjnie ukształtowane, bo to drzewo jak drzewo, ale zielone powinny być moja ocena. Nie muszą być jakieś grafiki dokładnie, nie muszą być jakieś grafiki, tak jak wyszło teraz Duchem Bożym tą panią z Sejmu, marszałkową, czy jak tamkolwiek zołą, przepraszam, nie chcę umniejszyć, bo się tak nie znam na tytułach, to no to co tu może tam zawsze zapowiedzieć cisza, proszę o ciszę. I Don Góralewska może się udzielić tutaj ze swoim układem dla rozbawienia. Potem mogą posłuchać legendy w przerwie na przykład na, na swoich telefonach. Ale wracając do tematu, właśnie nie muszą być te y, takie zielone grafiki jakichś lasów, choć też to by byłoby przyjemne, to było przyjemne, tak jak w przedszkolach mają, że to jest właśnie przyjemne dla wzroku, to nie ukrywajmy, to dla każdego człowieka myślę, dla najstarszych ze starszych, dla starszych, dla świętobliwych, dla młodszych. Przyjemne są właśnie takie grafiki proste, yy, naturalistyczne, o naturze. Nie jakieś skomplikowane, czy jakieś zbytnio Picasso, czy zbytnio jakiś tam Van Gogh, czy zbytnio jakiś tam yy, pojechany modernizm, tylko prosta grafika przedszkolaków, nie? Taka, czy takiego do grafika, który robi dla przedszkolaków yy, jakieś drzewa, albo po prostu zielony kolor, żeby nie rozpraszało. A nawet jakby takie drzewa właśnie były i zrobiliby eksperyment nawet, czy nawet jakby mogli zrobić eksperyment taki, czy by to rozpraszało, gdyby była prosta grafika, właśnie takie jak z formy IKEA, robią też takie proste grafiki drzewek choinkowych na przykład, nie? Yy, że dwa czy trzy odcienie zieleni, albo jeden odcień zieleni, bez tych flag, z ziółkami przy stołach, z światłem bardziej nie białym, tylko właśnie yy, żółtawym, takim jak przed laty, bo przecież w Polsce w żarówkach normalnych to kolor dawał żółtawy, taki żółtawy czy pomarańczowy, nie pomarańczowy, bardziej żółtawy, żółtawy. A w godzinach późniejszych, jak się obradują, siedzą długo, to żeby miał to pomarańczowy bardziej kolor, taki zgodny z, z cyklem natury, godzinami natury. No także zdrowie, bo najważniejsze jest zdrowie wtedy przodki, nie przodkowie, tych tam, którzy przesiadują, to wtedy to widzą, że to jest zadbane, wtedy im błogosławią bardziej, czują się spokojniejsi i wtedy do, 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 do udzielać się może dużo więcej bogactwa. I nigdy nie powiedziano, że już wszystko mamy, wszystko wiemy. By móc dopoznać coś czasem pełniej, bogacej. Muszę zależeć na, nam na tym, żeby ten naród polski wzbogacić po tym ograbieniu komunistów i zithajów.
Z Hithajów, z życia, zdrowia, pieniędzy i komunistów, no z, przede wszystkim ze zdrowia. A od autyzmu, wracając do tematu o ewolucjonizmie, polecam choćby formy autyzmu piątego stopnia, czy czwartego, czy, czy jak ktoś zapowie sobie, że jest na przykład piętnaście może levelów autyzmu, bo tak warto tak to rozegrać, piętnaście nawet levelów autyzmu. I powiedzmy, że taki człowiek przeciętny na drodze ma na przykład autyzm formy na przykład stopnia, nie żeby zaraz kogoś zamykać gdzieś w klinice, czy gdzieś zaraz przymusowo leczyć, tylko uleczył, ukojewał od takiego autyzmu. No kiedyś jazda na koniu, że nie, nie było tego autyzmu takiego, no przede wszystkim nie było komunizmu, że ktoś zaraz yy, zasiewał w, w narodzie yy, zamknięcie takie życiowe, nie? Czy jakieś traumatyczne kogoś napiętnowanie, jak nieraz widziało się dzieci traktowane przez rodziców, że potem w nich taki uśmieszek, to nie jest, że one się cieszą, czy uśmiechają, czy szydzą z rodziców, tylko to jest takie ratowanie się szybko endorfiną do, do mózgowo, żeby psychika nie załamała się. To znak jest, że dziecko przeżywa traumę i że psychika ratuje się przed obumarciem. I gdy to ludzie rozumieją, wtedy rozumieją pełniej, wtedy w tym narodzie może być bogacej. Także polecam hamaki. Dla najmłodszych też już, najmłodszych. Wtedy mogą czytać książki w hamaku, bujając się, odpychając się rączką. Ja mam tak na przykład. Tu mogę się powiesić, położyć i odpychać rączką, odepchnąć rączką od łóżka. Jak jest na długich linach, to wtedy nie trzeba się ciągle odpychać, tylko wystarczy raz na jakiś czas. Najlepiej jak ktoś ma możliwości jeszcze o dłuższej liny. Ja to prosiłem tatę, ale mi tego nie zrobi, to jest u nich, u siebie mam inaczej. Na balkonie mam dłuższe liny, jeszcze w salonie sobie zrobię. To nagranie któregoś razu zrobię, to tam miałem mieć na końcu jeszcze liny, ten hak, nie tu, tylko tam. I miałbym linę dłuższą i wtedy kołysałaby się mi dłużej. Nie musiałem się ciągle, nie musiałbym co jakieś tam piętnaście czy dwadzieścia sekund odepchnąć rączką, czy po trzydziestu sekundach, tylko na przykład po, po dwóch minutach nawet, nie? I wtedy można czytać książkę, można nawet tak delikatnie machać sobie głową i można w ten wyczuć ciałem swoim tak się i buj, bujo, dobujowywać. Polecam. Dzieciom lepiej wtedy w nauce będzie szło, lepiej się czyta, przyjemniej, bo nie ma takiego zaburzenia, że gdzieś skupienie, czy to wiadomo, że najlepiej jak człowiek niweluje problem ze skupieniem, zjada gruszkę, wypija kefir, żeby ukoić od kortyzoli, czyli jak na przykład jest stres jakiś, bo przechodziło się koło ulicy samochodowej, to jest stres, czynniki, globalne ocieplenie, ileś informacji w internecie, czy jakieś rozgłośnie radiowe, które nie są złe, ale gdy tam jakieś treści na przykład nas przerażą, to czy tam jakieś traumatyczne przeżycie, to jakiś stres, to się wypije kefirek. Powinno się wtedy yy, Yy, wyśpiewać, wykrzyczeć, wytańczyć, wyładować słowom nagrywka na dyktafonie telefonie, że coś wkurwiło, że na coś się jest złym, że nie chce się kogoś zajebać, zabić, po-, zamordować, czy zniszczyć, czy spalić, ale że ma się takie uczucie, że chce to się odreagować, że odreagowuje. Potem wdech, wydech, wdech, wydech. Potem kefirek na przykład właśnie. Ukojewi. Najlepiej olejek konopny, ukojewi mózgowi i oczka. No inhalacja konopna to odtraumatyzuje. Haja nie daje, ale w przyszłości liczę na Polskę, że będzie miała, że będą mogli spokojnie stosować, nawet młodzi jak w U S A stosują nastoletni, że właśnie tym bardziej mają przypisywane, dawane, że mają trudny okres, ponieważ w ewolucji mają hormonów dużo buzuje, ta biologia się rozwija, mają dużo do tego informacji do przyjmowania i nie prowadzą wtedy tak zgodnego z ewolucją trybu życia, jak było przez setki lat, tylko nagle jakiegoś od tych dziesiątek lat innego, nie? Że ileś informacji, że ile książek, że takie to życie. Kiedyś to inaczej. Uczyli się życia, zakochiwali się, płodzili wcześniej już w nastoletnim życiu dzieci, a teraz to takie wyjście z pojebaństwa. Odejście, wspólne, wzajemne sobie dopomaganie w odejściu od, w odejściu od, jak to ujął Padre Francisco, po naszych namowach też, bo to było dookreślone, to on tak potrafi też dopowiedzieć od siebie, ale też dopowiada właśnie też często dopowiada to, co dopowie Jan Paweł drugi, czy ja też dopowiem. Yy, nie, że jest, yy, no bo musi rozsądzić, rozkreślić, czy to określenie mu się to podoba, to też wiele od siebie daje, to właśnie też przyznał, że to jest yy, pospierdolina powojenna. To, co na świecie było. I ten COVID, co to było, to też było właśnie pos-, wynikiem pospierdoliny powojennej, czyli takie pozostawienie dużo spraw, no co, ludzie robią co mogą, tylko muszą właśnie założyć sobie, że nie są super, super yy, nad ludźmi, czy papież też nie jest super nad człowiekiem, że księdzowie też nie są super nad ludźmi, że rząd też nie jest super nad ludźmi, że wszyscy potrzebujemy, mamy emocje, możliwości, ograniczenia, że potrzebujemy wzajemnie od siebie pomocy i że liczymy na siebie na tyle, ile możemy się dopełniać wzajemnie. I tak należy podejść do tego, nie okłamywać dzieci, że ta, że oni wszystko wiedzą, wszystko, wiesz, pilnują i w ogóle, w ogóle. Nie ma, że nikt, nikt, nigdy nie ma, że, jest, że wszystko wiedzą ludzie. Bo nie. Żaden człowiek nie jest na świecie, który wszystko wie. Nie ma takich ludzi. Nawet, no zakładając kosmos. Mm, ktoś jest w dziedzinie takiej bardziej obeznany, potem w takiej. Naukowcy nigdy nie zakładają, że mądrzy naukowcy nie zakładają nigdy, że a w życiu ewolucjonizmie każdy jest w jakimś stopniu naukowcem, bo każdy wnioskuje, jak zawiązać sznurówkę, jak nauczyć się matematyki i tak dalej, jak się zachować na drodze, jak poznać dziewczynę, jak poznać chłopaka, jak dziewczyna myśli, no wiadomo, nie? To tak jest naukowa, to jest naukowatość. I w naukowatości mądrej nigdy nie zakłada się, że wszystko się wie.
Wtedy jest dużo możliwości ku temu, by poznać nie ponad to, co trzeba, a to, co aż można. I wtedy jest pięknie. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. Wspominałem swoich przodków, przodków, modląc się do nich. Ważne jest to dlatego kontakt z nimi, że przypomnieć sobie ich też, ale siebie u nich, jakim się było. To ratuje. Ja na drzewie wspominam swoją babcię, świętej pamięci, wspominam siebie na drzewie, na kasztanowcu, na szczycie, trzy piętra, to było pierwsze, drugie, no już drugie czy trzecie piętro, to było wysokości do bloku kamienicy. Na szczycie szczytu normalnie, taki, na tych prawie cienkich gałązkach już wisiałem i na wietrze tak falowałem. I patrzyłem w stronę plaży Jelitkowo, czy Zaspa Brzeźno, no to patrzyłem w tym kierunku, widziałem plażę z Oliwy, to właśnie z y, ogrodu y, y, w Oliwie, u Ruszkowskich, u Antoszaków. I wtedy i tam u innych tych państwa, co mieszkali, tam dalej mieszkają właśnie, to, to właśnie się udzielało, bo tam u wujka właśnie Ruszkowskiego, to on tam się urodził, to się udzielało u niego właśnie ta italiańska taka ta rodzina, oni, że takie właśnie to udzielało się, że jak u siebie się czuło takim uznanym i się czuło fajniej, bogaciej, pełniej, nie tylko dlatego, ale to właśnie dużo dodawało. To też wtedy o tym nie wiedząc, ale z czasem się dowiedząc właśnie, że i to właśnie wyczułem zawsze u nich takie to dobre poczuwanie się, że oni też na parterze mieszkali i to tak więcej dzieciaków, no i że ogród. I tak trzymaliśmy nie tylko u nich, ale też u innych, a i też w lesie właśnie spinaczki, ale że właśnie babci się wspominam taki, że jaki byłem na tym drzewie. Ujrzałem wtedy babci w oknie, babci ujrzałem w świętej, świętej obecności. I wtedy babci ujrzałem i tak ujrzałem, myślałem, przerażony chwilę byłem, że babcia coś powie albo nie powie, żebym schodził, a babcia spojrzała tak z aprobatą i z taką dumą.
Że brawo, że tak się spiąłem, że właśnie to mi tak zaimponowało wtedy, taką miłość poczułem większą. I żebym tak właśnie doświadczał tego, że właśnie, żebym tak się tym delektował, nie? Tak to uznałem. Potem spojrzałem znowu w stronę tej plaży i ten wiatr, poczułem ten wiatr właśnie, czułem ten wiatr, ale czułem teraz wyjątkowo inaczej. Tak bogacej, tak pełniej, tak, taką miłość większą czułem, taką. Te liście, te promienie słońca, ten zapach. No liczy właśnie się, to znaczenie ma właśnie z takim doświadczeniem człowiek wie, że liczy się aprobata przodkiem przodków do zachowań się ewolucjonistycznie akceptowalnych, bardziej pożądanych, obecność ich przy tym i to właśnie ta pamięć, potem modlitwa doumacnia, doumacnia, bardziej doumacnia w tym unaturalnieniu człowieka. Umacnia, dopełnia. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. To takie znaczenie, że nie ja wam zapewniam wszystkiego najlepszego, tylko wy w rozsądzie od swoich przodków przodków. Muhahaha.